Czasami pod moimi materiałami widzę takie komentarze, że a, nie powiedziałem wszystkiego, albo pominąłem to, to, to i to i to. No, gdybym miał powiedzieć wszystko, co się wiąże z danym tematem, to po pierwsze, film miałby pewnie z 10 godzin <laughs> na jeden prosty temat, bo trzeba wszystko w koło opowiedzieć, a po drugie, istnieje coś takiego jak stopniowanie wiedzy. Ja często mówię do osób początkujących, więc muszę powiedzieć tak, żeby one zrozumiały i żeby nie zatłoczyć po prostu ilością informacji. I mam taki przykład z życia. Jeżeli na fizyce mieliśmy wzór na prędkość, że to jest droga przez czas, no dajmy na to w gimnazjum, w średniej szkole, no to było super. Przez parę lat używaliśmy tego wzoru i szliśmy dalej, było ekstra. Natomiast pamiętam, jak przyszedłem na studia i profesor napisał na tablicy właśnie podobny wzór, przekreślił to i powiedział, że teraz macie o tym zapomnieć, bo to jest nieprawda. Wychodzi wtedy na to, że prędkość to jest pochodna drogi w funkcji czasu. Niby to samo, ale troszeczkę inaczej, troszeczkę na innych narzędziach. To jest właśnie to stopniowanie wiedzy. Podał nam na trudniejszych, na bardziej dokładnych metodach, jak policzyć właśnie tą prędkość. I tak samo jest ze wszystkim, z programowaniem, z elektroniką i tak dalej, i tak dalej. To dlatego wyglądają kursy dla początkujących właśnie w taki sposób, że trzeba wprowadzić jakieś zagadnienie w prosty sposób, a później je rozszerzać. Co myślisz na ten temat? Czy to jest dobra droga, czy od razu powinniśmy uczyć się docelowych, profesorskich, doktorskich rozwiązań? Daj mi znać w komentarzu.